Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Kielomaniak i zapraszam Was do kolejnego odcinku serii Posłannik Margonem. Dzisiaj wraz z wściekłym Sismo zaprezentujemy Wam bicie Herosa Mrocznego Patryka. Tak jak widzicie, jest godzina e, wczesna, po szósta rano, dlatego mieliśmy możliwość go spotkać. W tym czasie właśnie jest mało graczy, dużo ludzi śpi. A część ludzi właśnie gra Margonem. E, tak. Mroczny Patryk to heros na trzydziestym piątym levelu, ma dosyć dużo respów, Mokradła, Przełęcz Łotrzyków, Dolina Rozbójników, Stare Ruiny. My akurat znaleźliśmy go w zniszczonym opactwie. Wioska Kuli, Dolina Is, Orla Grań. Orla Grań Przejście Myśliwych, spuszczona jaskinia, także jest dużo rzeczy, dlatego trzeba go dosyć się natrudzić, żeby go znaleźć. I jeszcze oczywiście wyprzedzić innych graczy. Jest to wojownik, brak absorpcji magicznej czy fizycznej. Atak dość duży, od trzystu pięćdziesięciu do czterystu, oczywiście atak fizyczny. No akurat za to bicie otrzymaliśmy kostur otchłani, dosyć dobra rzecz na maga. Także to było tyle, dzięki, do usłyszenia.